Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, może nie jak grać, ale oczywiście prezentację Kampfpanzera zero siedem R H, oczywiście to jest nowa nagroda z ostatniego maratonu, który był. Udało mi się go zrobić całego, w ostatni dzień grania zrobiłem go za darmo i jak można zobaczyć, no można go teraz kupić oczywiście dodatkowo, jeśli chodzi o kamuflaż, czy do który szczerze jakoś jak ktoś ma golda, to może sobie kupić, ale szczerze mi się według mnie nie opłaca się go kupować. Jeśli chodzi o samo kupno tego czołgu, czy się opłacało? Raczej nie. Maksymalnie dwadzieścia pięć złotych albo za darmo go zrobić, tak jak ja zrobiłem. Ja akurat nie grałem w weekend w poprzednim tygodniu oraz nie grałem w poniedziałek też trochę. Też sobotę mnie trochę nie było, więc troszeczkę odjęło mi to dni, dlatego go zrobiłem ostatniego dnia, a nie tak jak moi rówieśnicy, którzy go zrobili na przykład w piątek albo w szybciej, więc no mogli mieć po prostu te lepsze misje na zniżkę, na ten kamuflaż oraz różne inne zniżki, jeśli chodzi o jakieś gold chyba tam był jeszcze do zdobycia, jakieś rezerwy, więc mniejsze, ale jeśli chodzi o czołg, to będę go omawiać w bitwie. Jeśli chodzi o omawianie, będzie w innym, nowym stylu też, znowu zro-, zrobimy. Napiszcie swoje komentarze, jeśli chodzi o, czy wam się takie coś spodoba. Będę próbować to w nowym stylu też robić, więc zobaczymy jak będzie. Jeśli chodzi o czołg, to będzie omawiany w bitwie, więc mam nadzieję, że za to zostawicie łapeczkę. Nie pa-, nie zapomnijcie o subskrypcji, nowe osoby. Łapeczki, łapeczkujcie oczywiście i zostawiajcie komentarze, będzie mi bardzo miło. Więc dobrze, zagramy sobie oczywiście bitewkę. Załogę oczywiście będziecie mieli podaną na ekranie oraz też parametry, głównie wam je przedstawię oczywiście w bitewce. Jeśli chodzi o sam czołg, to on jest bardzo szybki, D P M ma, macie trzy i pół albo na cztery sekundy, zależy od waszych modułów. Moje moduły to było wentylacja, stabilizator bez dosyłacza, tutaj gram, wentylacja, stabilizator i ulepszone celowanie. Zwykłe, nie czerwone, bo no to jest premka, więc no bez sensu też pokazywać jeszcze lepsze parametry, nie wyolbrzymiajmy tego czołgu. Kamuflaż jest nawet spoko, mm, działo kapryśne, ale ma niby zero dwadzieścia dziewięć celności przy moich modułach. No i penetracja jest spoko, bo mamy na przykład na zwykłym pocisku dwieście pięć, a na goldzie już dwieście pięćdziesiąt pięć, więc troszeczkę dupy nie urywa. Na pewno wolne pociski. Pancerz jest znikomy, bo lubi dingać yy, po rogach wieży oraz górna płyta. No i szczerze to tyle można powiedzieć i reszta aspektów macie na ekranie po prawej stronie, więc co mogę wam powiedzieć, więc yy, no mogę powiedzieć tak, że delektujcie się bitwą, ja będę się starać jak najwięcej zrobić, też komentować. Yy, czy golda używać na te tiery? Szczerze nie, ale możemy, no coś możemy podziałać goldem. Zobaczymy, najpierw zwykłe pociski, żeby sobie podostawać. Szczerze źle jadę. Mm, ja tutaj wjadę? Pewnie nie.
Ajej, było blisko. Ale jakby się udało, to bym boosta zrobił. No tu jest boost, da się go zrobić, tylko trzeba umiejętnie, a ja niestety nie trenuję zbyt dużo tych boostów różnego rodzaju, więc no nie umiem ich dobrze zrobić. Ale tutaj oczywiście można sobie przysnajpić yy, w czołgi, tylko muszę sobie oczywiście widzieć. Troszeczkę widzę, że krzaczki mi przeszkadzają yy, z widzeniem, ale tu widać niby ten czołg, który wyjedzie, powinno widać w tym miejscu. Tak, w tym miejscu dobrze pokazuję. Więc no, zależy wszystko od zasięgu widzenia, ale widzę, że nic tutaj nie pojechało. Jakiś czołg ciężki, Samoa nie jest wyspotowana, więc pojedziemy na y, tą pozycję tutaj, oczywiście, żeby zobaczyć, czy Samoa czasami nas y, nie objeżdża. Y, jeśli chodzi o T cztery cztery, to potrzebuję pomocy, dawaj za mną. Y, Okej, czy ty pojedziesz do mnie? Chyba tak. Nie, nie wiem. Szczerze zobaczymy. Yy, sobie jedziemy za do krzaczka, zobaczymy, K P Z sobie środek od nich jedzie. Jest tysiąc czterysta straty, słabo. Tu będzie czołg, to jest pytanie. Yy, pewnie nie. No to Samuła ma niby na magazynek, yy, więc muszę też ostrożnie grać. Okej, Samuła tam jest, czyli tylko T S pięć nie jest wyspotowany, okej. T S pięć tylko nie jest wyspotowana i arty. Okej, to możemy szczerze spróbować zajechać od boku czołgi, zobaczymy jak będzie. No spokojnie, ja się najbardziej boję, że T S pięć będzie w tym miejscu. To jest najbardziej obawa dla mnie. Zobaczymy. Dobra, on tu podjeżdża. Ładnie, na skilla go bierzemy. Ładnie, na skilla porobiony. Uważać na artę, bo są trzy, a tu może wciepnąć.
Hey, wake up.
Oczywiście ktoś na rekrutację pewnie przyszedł do klanu, założę się. Albo coś w tym stylu. Nie wiem, nie wiadomo. Yy, najważniejsze teraz jest to, że tu może, tak, Defender tu będzie mógł. Yy, o to chodzi teraz, żeby on... Dobrze, Defenderku, dobrze, dobrze. Patrzę tam na nich. Ja ci dam tutaj gąseczkę. No i teraz nie przepcham tego, to jest to. No, nie przepcham. Yy, muszę uważać, bo przyjedzie zaraz mi gościu. Dobra, to mam tysiąc uszkodzeń, nic teraz nie zrobię. Jest trzy dziesięć w ogóle, to jest fenomen, jeśli chodzi o tą bitwę. Naprawdę ciekawe, ciekawie. Yy, I no próbujemy coś ugrać. No nie wiem, czy ugrać, no.
To nie jest wygrana w ogóle bitwa, ani troszkę. Aha. No teraz celność możecie zobaczyć, nie jest ona najlepsza. O, na przykład sto siedemdziesiąt cztery uszkodzeń. Nie wiem, czy mówiłem, ale pewnie nie powiedziałem, ten czołg ma dwieście uszkodzeń na strzał, więc no dupy nie urywa. Trzeba se, się przygotować na to. Więc głównie bazujemy na D P M-ie, tak szczerze. Aha, yy, okej, dostałem spota, więc sobie pojedziemy drugą stronę, bo się nie opłaca, siedem tysięcy straty. Yy, czy Arta może mnie tu pasnąć? Może, może. Już mnie jedna trafiła. Na spokojnie. I z trzeci zaraz zostanie sfarmiony. T cztery cztery też zostanę sam na polu bitwy. To już mi się nie podoba ani troszeczkę. Jak zostaliśmy sami, musimy sami działać. Yy, Okej, dostałem spota. Skąd? On może jeszcze mnie zabić w ogóle, nie? To jest to. I to najbardziej boli w tym momencie. Że ja jestem tutaj sam. Jest wielu. I gold właśnie to był. Właśnie mówiłem o tym. Lubią się dingać te pojazdy, jak są na przykład same w dwójkę. Jak można zauważyć. Ładnie. No ja już więcej nie zrobię. To jest mój koniec w tym momencie. Ale dingają się, jak widać. No, dwa dwieście zrobiłem, więcej nie dało się tutaj zrobić. Moja drużyna troszeczkę się ulała. Więc taka pierwsza bitwa, jak można zauważyć, troszeczkę golda. No niestety, jeśli chcemy przebijać swobodnie ten, tego samego typu czołg K P Z, to musicie niestety golda użyć. No albo celujecie przyjaźnie A P kiem, ale no liczycie, że się przebije tą wieżę, nie? Ona niby ma tam sto milimetrów, no ale na goldzie można się dingoć. On, no naprawdę, ten czołg jest specyficzny, bo ma czasami parametry naprawdę grubej, raczej duża ilość pancerza czasami jest na jakichś bokach albo coś. No trzeba pograć tym czołgiem, żeby zrozumieć. On ich koleś zrobił dwa siedemset, więc ładnie. Ja zrobiłem dwa dwieście, moja drużyna zbyt dużo nie zrobiła, jak można zauważyć, więc no nic nie poradzę, że niektórzy nie robią damage'a. dwa dwieście zrobiliśmy bitwę, więc idziemy w kolejną bitwę. Zagramy dwie, trzy bitewki, zobaczymy jak będzie. Dobra, widzimy się w kolejnej bitwie. Ładnie nas rzuciło w ogóle Himmelsdorf na szóstki. Będzie można tutaj podziałać. Nie ma twardych czołgów za bardzo, dwadzieścia dziewięć. Postaram się używać ciągle apeków, powiedzmy. Jak największej ilości tak naprawdę apeków. Pojedziemy sobie na górkę. Nie pamiętam ile ten czołg miał opuszczania, ale chyba max minus osiem, zgaduję od przodu. Jeśli się nie mylę, najwyżej macie na ekranie pokazano, bo ja akurat teraz nie powiem wam, bo nie pamiętam. Nowy czołg dla mnie, więc co wam mogę powiedzieć. Trochę nim pograłem wcześniej, przed tymi bitwami, bo to nie jest na świeżo, bo chciałem też się zapoznać z tym czołgiem, bo ja bardzo, jako osoba, nie lubię szybkostrzelnych czołgów, typu na przykład A X z kampanii albo z maratonu, bo to chyba był w maratonie, jeśli pamiętam dobrze.
Yy, chyba w maratonie był bardziej, w kampanii też można było go sobie zrobić. Ósmego poziomu, ten A X, yy, ciężar brytyjski. Też ma to w sobie, że jest bardzo szybkostrzelny i ciężko wykorzystać jego szybkostrzelność teraz na polu bitew, bo ludzie mają zawsze perki na załodze przeważnie. Rzadko kiedy się teraz znajdują takie osoby, które się trzyma na tej gąsce, co mają pięć sekund. Więc yy, na przykład ciężko mi się odnajduje w takich czołgach. I ten czołg akurat jeszcze bardziej specyficzny, bo ma mniejszy damage, yy, szybkostrzelność chyba na tym samym poziomie mają, bo też cztery i pół sekundy na A X, jak z tego co pamiętam ma się. Tylko lepszą penetrację ma A X, to jest to. Tutaj akurat nie mamy, celność mamy taką podobną, ale ona nie jest też taka dobra. Yy, czy ja tutaj opuszczę? Tak, opuszczę. Dobra. Bo we mnie wjedziesz, jak będziesz się cofał, chłopie. Właśnie o tym mówiłem. Nie wjeżdża się we mnie. Dwie marki masz, trzy marki chcesz zrobić, to graj rozsądnie. Chłopaku. Dobra, ja sobie pójdę do lewej strony, yy, będzie lepiej. Nie będę im przeszkadzać. Na górkę zbyt dużo czołgów widocznie nie pojechało. K W dwa sama na dole, ok. Tego sobie sfarmimy. A, oni zostali wypchnięci, to nieźle. Ładnie. Będzie Arta przejeżdżała. To jest jakiś Tedek. Nie ma Tedeku. Okej. Okay. Aha, czyli S T jeden będzie trzymała tą linię, okej. W szoku jestem, że chcę to robić. A, tu jest tekstury. Dobra. Ale tu już nie ma. Aha. Dobrze, złapany. Yy, dobra, T dwadzieścia dziewięć próbuje... Yy, tutaj widzę, ucieka sobie, więc sobie przestrzelimy chłopaka prawdopodobnie. A nie, przestrzelimy, okej. Bot z nami wygrał niestety. Ale tu C D A jedzie, tutaj jeszcze są ten. Już możemy przestrzelić sobie na spokojnie. Uszkodzenie krytyczne, nienawidzę tego. Mm. Tu będzie pewnie przestrzał na nich, no ale nie opłaca się za bardzo. O, ciekawa bitwa bardzo. Nie jest, no, nie jest ciekawa, zacznijmy od tego. Bo musimy teraz pomagać naszemu T dwadzieścia dziewięć, raczej T dwadzieścia dziewięć trzeba sfarmić, to jest główny cel. Więc jedziemy im na dupsko teraz, temu T dwadzieścia dziewięć, żeby Panterce pomóc. Dziwne, że Crusader do przodu tak ciśnie. To jest akurat ciekawe, ale na pewno zajdziemy im od tyłu i zrobimy jak najwięcej pestek. Dobra, żeby tutaj się nie zaskoczyć od rywali. T dwadzieścia dziewięć pierwszy priorytet.
Dobra. Chyba. Dobra, A P K-ami go niszczymy. Odbitet. Właśnie, jak zauważyliście, on ma bardzo specyficzny pancerz, jak można było zauważyć. Dobra, zrobię mu najwięcej uszkodzeń teraz. Dobrze, ładnie. dwa czterysta. Teraz pytanie, na kogo natrafimy. Oby tu nie było jakiś... O właśnie. Ale dzięki temu, że on strzelił, możemy sobie teraz sfarmić jego gąskę. On ogarnie, to jest pytanie. Aha, hitem nam przebił. Okej, dobrze. No to chłopak dobrze zagrał szczerze, bo hitem nas załatwił teraz. Ale chyba będzie wygrany, bo mamy gwardzistę. Dobra, już nie mamy gwardzisty. No dobra, ale ten Carlo ma, pamiętajmy, że ma prawie full życia. Ten A M D też ma full życia. Wystarczy teraz tak naprawdę potrafiać, nie? Pytanie, czy oni to zrobią, bo mają przewagę naprawdę ogromną H P. Napisać tylko, że go kill. Ale to ciekawe, co robi... Aha, ta M K ma laga albo wylew dostała. No to nie do końca tak do porobienia. Bo im pewnie przyjedzie na tyłek, mogę się założyć. A ten ma jeszcze A M D K stokowego. No dobrze, to widzimy się oczywiście w końcowej fazie bitwy. Zobaczymy, jak będzie. Najpierw trzeba trafić. Więc widzimy się w końcowej fazie bitwy, zobaczymy, jak będzie. Okej, wróciliśmy. No trzy, prawie i pół tysiąca, trzy trzysta pięćdziesiąt dwa udało nam się nastrzelać. Pewnie ten strzał na ślepo na torowisku udało nam się trafić. No zarobki są takie sześćdziesiąt jeden tysięcy, no tanie chyba są pociski, mi się wydaje, zwykłe albo goldowe. E, nie dziwię się, bo mamy damage. E, zrobiliśmy topowy damage praktycznie, ładnie. Oni troszeczkę lepiej zagrali, ale no nic nie zrobię, jeśli mieliśmy A F K naszego, naszą M K. Nie, nic nie zrobimy niestety. Szkoda. E, jeśli chodzi o statystyki, to na razie robię tysiąc osiemset, jak widać bardzo mało. No nie lubię niestety takich czołgów, musicie to zrozumieć. Pandi niestety widocznie nie lubi szybkostrzelnych czołgów. E, rekordzik na razie cztery dziewięćset zrobiłem, więc no niedużo. M-ki chyba nie mam na tym czołgu, nie wiem, czy sprawdzałem, czy nie. E, czy mam M K? Nie, drugiej klasy, więc no na razie dobrego wyniku nie zrobiłem jakoś bardzo. Ale dobrze, będziemy szli oczywiście w ostatnią bitewkę, mam nadzieję, że się odcinek podoba. Pamiętajcie o łapeczce, subskrypcji. I jedziemy, bez dyrektywki, sprawdzamy czołgi. Jest to z maratonu czołg, więc trzeba go normalnie sprawdzić. Lesia bitewka i rzuciło nas na dziewiątki, może być. Będziemy mogli zobaczyć, jak się przebija dziewiątki. No nie ma dużej penetracji, nie mamy, więc no jak Tigera na przykład na goldzie będzie ciężko też przebić. dwa pięć siedem też. No Char Futura też będzie ciężko, a K P Z już nie, nie powinno być ciężko. Zobaczmy, jak będzie, mamy, yy, nie wiem, czy mówiłem na początku przy omawianiu tego pokazywania wam parametrów. Na pewno ten czołg jest szybki, bardzo szybki. Dlatego W, W, W G nam daje do niego turbosprężarkę, którą tak szczerze nie polecam wam wozić. Ona daje tak naprawdę szybko, żeby dojechać na pozycję, ale ta pozycja nie pozwala nam zbyt dużo zrobić. Oprócz tego, że mamy D P M, ale niestety skuteczność tego czołgu nie jest piękna, więc yy, dojechanie na cel i kogoś na przykład wyfarmienie nie do końca to działa. Yy, więc nie polecam turbosprężarki. Lepiej sobie dać ulepszone celowanie, żeby czasami, bo w większości bitwy są takie, że albo są bardzo szybkie, albo są, potrzebujemy celności w czołgach. Yy, bo zauważmy, że głównie ciężko czasami w wocie są bitwy takie pysk na pysk, tak? Tylko bardziej znajdujemy się na jakichś pozycjach i znajdujemy. No zależy od skuteczności a i jak dana osoba też gra na czołgu. Czy lubi agresywny styl gry, czy woli bardziej snajperski albo w drugiej, trzeciej linii, to jest też pytanie. My sobie oczywiście szybko zajmiemy pozycję, mieliśmy, no powiedzmy, byliśmy szybcy, tak? Byliśmy, też mieliśmy ładnego respa na początku, więc możemy to zrobić. Niekoniecznie nie rozumiem, co nasz light robi, więc L T E C sobie ok. Niech sobie ta gra. Ładnie dostał. trzysta pięćdziesiąt, no nieładnie. O, mamy po spocie. No ładnie, ładnie. Ładnie go spraliśmy. No lepsze losowanie, no niestety. No nie, nie opłaca mi się wychylać. On mnie bije po dwieście sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, a ja go po sto dziewięćdziesiąt pięć. To jest takie trochę, no naprawdę useless bardzo. Eee, burą sukę fajnie byłoby przestrzelić i z trzy dwa jedzie. No my tutaj ładnie zaatakowaliśmy, nie powiem, ładnie zaatakowaliśmy bardzo. Trzeba piknąć na wieżę, żeby zobaczyć. Okej, nic tu nie ma. Dziwne. Jakie czołgi są jeszcze niewyspotowane? Jedno Progetto. Jak Tiger. Jak Tiger może tam z tyłu stać? Pytanie, kiedy będzie miał fraga, to jest też pytanie. Dobra, jedno Progetto gra snajper. Oj. Ajajaj. Słabo, bo nas wysnajpił już trochę. My sobie tutaj podjedziemy na spokojnie, żeby nas Arta nie zabiła. Nie chciałbym zginąć od Arty, kiedy... No naprawdę fajnie zajęliśmy pozycję, zmotywowaliśmy naszą drużynę do ataku. Oraz staram się zrobić tak, żebyśmy to wygrali tą bitwę na luzie. Mm, Okej. Okay. K P Z-cik tutaj. On będzie zmuszony zaraz jechać w dół, to jest to. Okej, okay. Skorpion. No właśnie, nie wiem czy mówiłem, mamy bardzo mocne haeki.
One nie są zbyt szybkie, nie? To trzeba zwrócić uwagę bardzo na to. No. Jak się uda kogoś zwalnąć z H K, to będzie spoko. Jeśli nie, to nie. No cóż. Nic nie poradzę. Dobra, będziemy mieli jak Tigera prawdopodobnie. Zaraz spotkamy. Yy, może spotkamy, bo pytanie, czy on będzie grał, yy, cofał się ciągle. Czy się cofał, czy nie. No, cofał się. No i gold. Przebiliśmy, to dobrze. Patrzy na nas, patrzy, patrzy. Nie opłaca nam się tutaj jechać. T cztery cztery ciągle za kamieniem. Dostał te, te dzisiaj, raczej jak Tiger. Pewnie będę mieć po spocie, mogę się założyć. Okej. Plecki robi. Spoko. No to my też mu plecki zrobimy ładne. Ładne plecki zrobione. Serio? Nie przebiliśmy, lol. Kurde, za bardzo w jarzmo poleciało, aby było luz. Dobra, fraga mamy, bardzo ładnie. Czy ja końca pancera wyspotuję, to jest pytanie. Ładnie, kolejny frag, drugi. Końca pancera wyspotowałem. Ładnie. On jest niski, nie wiedziałem, że aż tak. No ale na arcie będziemy mogli przetestować H K, jeśli nie trafi nas oczywiście. Więc no liczymy na to, że <laughs> nie strzeli w nas. No i jak można było zauważyć, trzysta dwadzieścia trzy, H-eczki mają dziewięćdziesiąt penetracji, więc no możecie ich w dużej ilości używać, ja ich mam osiem, żeby jak znajdę jakiegoś lighta albo kogoś, to po prostu wyjeżdżam na niego i się nie martwię o to, że nie będę go na przykład przebijał, tylko trafię go ciągle za trzysta, więc wtedy jest akurat spoko D P M i damage. Chyba na H E kach jakbyśmy strzelali, a akurat to jest też uznawane na tym czołgu, mamy chyba najszybszy D P M, największy D P M praktycznie w grze. On wynosi tam około czterech tysięcy, więc no co cztery sekundy po trzysta dwadzieścia to sobie teraz możecie odpowiedzieć. sto czterdzieści wali co pięć sekund, a tu mamy cztery trzy. dwa tysiące dwieście, dwa i pół tysiąca łącznego, taka bitewka. Mam nadzieję, że się podobał czołg. Sami możecie stwierdzić, czy jest grywalny, czy nie. Ja twierdzę dalej, że nie. Można go wykorzystywać oczywiście na przykład na jakieś twierdzy czy coś, ale naprawdę to jest ciężko się tym gra. Podstawowi gracze raczej będą ciężko mieli odnaleźć się w tej grze.
Też niektórzy mówią, że tysiąc dwieście, dwa tysiące to jest dużo na tym czołgu. Nie, naprawdę, żeby zrobić dużo na tym czołgu, umieć na nim grać, trzeba przekroczyć przynajmniej dwa i pół tysiąca, trzy tysiące średnich. Ja akurat widocznie nie leży mi ten czołg, dlatego robię tylko tysiąc osiemset. Więc no jeśli się odcinek spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, subskrypcji, komentarzu, najważniejsze. I pamiętajcie, żeby udostępnić film, mam nadzieję, że go udostępnicie. A ja już nic więcej nie mogę powiedzieć, więc żegnam was i do następnych odcinków. Na razie, cześć, bye!